Hej, hej, witaj. Po długiej nieobecności, <laughs> nie wiem, czy mi się to utrzyma, po długiej nieobecności pod lipą. <laughs> Witam spod lipy. Dzisiaj chciałabym zwrócić się do dziewcząt, kobiet z takimi moimi małymi przemyśleniami z przeszłości. Tak a propos, lipa urosła i ma więcej gałęzi, więcej liści, dlatego nie jest tak prosto teraz. Będę w liściach. Rama liściowa. Chciałabym <clears throat> powiedzieć Wam, dziewczyny, że wiem, że my wszystkie mamy jakieś kompleksy. I z mojego doświadczenia, teraz po latach, po bardzo, bardzo wielu latach wiem, że te kompleksy, które sprawiały, że miałam niskie poczucie własnej wartości, tak naprawdę w ogóle nie mają znaczenia. I chcę Ci powiedzieć, że to, na czym się skupiasz, to inni będą widzieć. Jeżeli nie będziesz się skupiać, nie będziesz o tym mówić, to nawet nikt tego nie zauważy. I wyobraź sobie, <clears throat> że zawsze miałam kompleks na punkcie jakiejś tam części swojego ciała, które po latach Bóg pokazał mi przez innych ludzi, że im akurat te części mojego ciała bardzo się podobały. Takim jednym przykładem to jest pupa, <laughs> więc zawsze uważałam, że pewnie mam za bardziej taką <laughs> widoczną tą pupę w porównaniu do moich przyjaciółek, koleżanek, które miały inne pupy i w ogóle były ode mnie wyższe i uważałam, że są piękniejsze ode mnie, słuchajcie. Ale to naprawdę nie ma znaczenia. Największe znaczenie ma to, jaka jest twoja energia. Oczywiście jak dbasz o swoje ciało, <clears throat> jak siebie kochasz, tak? Także naprawdę mówię Ci, kochana, a do mężczyzn to też może być, bo mężczyźni wy też zwracacie uwagę na wiele rzeczy, na które nie powinniście zwracać uwagi. Oczywiście zwróćcie uwagę na swoje brzuszki piwne. Jeżeli pijecie piwko, to radzę to piwko odstawić i ewentualnie od czasu do czasu tylko... Mam tu kota na górze, kota. <laughs> Jak skoczy. <laughs> Jak jestem gdzieś, to zawsze są koło mnie koty. Więc jeżeli masz jakieś kompleksy na punkcie, że coś w twoim ciele jest nie takie i myślisz, że może komuś się nie spodobać, za mały biust, za duży biust, zbyt wypukłe pośladki lub mniej wypukłe pośladki, długie nogi, bądź też krótkie, uda jakieś tam pełniejsze i tak dalej. Moja babcia mawiała, wiecie co mawiała? Wiesz co mawiała? Że każda potwora znajdzie swojego adoratora. I naprawdę, uwierz mi, tak będzie. Dbaj o swoje zdrowie, staraj się w miarę jeść zdrowo, ale i tak badania naukowe pokazują, że nie jest najważniejsze to, czy my super ćwiczymy codziennie, czy my super zdrowo się odżywiamy. Najważniejsze jest to, jakie mamy myśli o sobie i o innych. Czy jesteśmy szczęśliwi, szczęśliwi wewnętrznie, bo naprawdę, biorąc pod uwagę moje życie, naprawdę ono nie było, ani nie urodziłam się w bogatej rodzinie, brakowało nam bardzo wielu rzeczy. Ale wiesz co, jak masz to szczęście w sobie, to szczęście, czyli dla mnie szczęściem jest po prostu docenianie tego, co mam. To jest moja relacja z Bogiem. To jest tak, właśnie ta wdzięczność. Ja nieraz naprawdę jedząc, czy pijąc wodę, czy jedząc, nie wiem, kawę, śniadanie, jakieś tam, nie wiem, albo oglądając góry, Bieszczady są moje ukochane. Patrzę na coś, nie wiem, na wschód, zachód słońca, na kota, a w ogóle przypominam sobie moje dzieci, moje ukochane, moich synów i nawet córeczkę, której nie ma, kiedy ich rodziłam. Po prostu łzy wypływają mi same, bo to są tak cudowne chwile. Dlatego nie skupiamy się na tym, co nam się wydaje, że jest negatywne. Dbamy o nasze zdrowie, dbamy o nasze ciało. Jak możemy, to ćwiczymy. Jak nie możemy jakoś tam, ja nie jestem za jakimś tam ćwiczeniem, słuchajcie, bicepsy mi się same zrobiły, <laughs> jak wychowywałam dzieci, jak nosiłam drzewo, opał, węgiel, jak pracowałam kiedyś tutaj, mieliśmy działkę, rośliny, ile wiader z wodą, z ziemią, z kompostem się nanosiłam, tego wszystkiego naprawdę, to niektórzy myślą, że nie, no, gdzie tam Beatka nic nie robiła, nie? No tak właśnie. Ale to coś pokazuje. Ja nie potrzebowałam żadnych hantelek, wiecie, nie, nie, nie. Tak samo talia moja też jest spoko i naprawdę wystarczy się trochę ruszać.
Mówię Ci, kochany, kochana, nie skupiaj się w ogóle na tym właśnie, że coś widzisz, że u Ciebie jest, że coś Ci się może nie spodobać, bo uwierz mi, ja wiele lat pracowałam jako fotograf i jeszcze czasem pracuję, kocham portrety i zawsze jak przyjdzie ktoś do mnie, otrzyma ode mnie dobre słowo, bo ja zawsze zobaczę w kimś coś pięknego, a z reguły skupiam się na twarzy, no bo portretowa, nie? Bo ja fotografuję przede wszystkim twarz. Zresztą twarz, oczy to dla mnie jest zwierciadło duszy, serca. Więc niektórzy ludzie mają tak niesamowite oczy, inni rzęsy, inni usta, tak? Inni znowu jakiś tam owal twarzy, inni mają piękne dłonie. Ja się tam nie przyglądam akurat, wiecie, na tam inne części ciała, ale naprawdę w każdym człowieku możemy dostrzec coś pięknego. I naprawdę, no nawet we mnie, coś możecie dostrzec? <laughs> Ja dostrzegam w sobie teraz już, polecam, to już chyba mówiłam w jakichś innych moich filmach. Pójdź do lusterka, przed lusterko, stań, przyjrzyj się sobie, uśmiechnij się, spójrz głęboko w swoje oczy i powiedz: kocham cię, kocham cię, bardzo cię kocham. Pogłaskaj się tak po ramionach, przytul się, nawet gdzie indziej, tam po ciele też, pogłaszcz się i daj temu ciału trochę miłości, bo jak wiele z nas osób jest samotnych i nikt tak naprawdę nas nie przytula, a takie przytulenie, nawet takie jak sami się przytulamy, 20 sekund, wydziela się oksytocyna. Jak też rozmawiamy z przyjaciółmi, naszymi bliskimi, nawet online, pamiętaj, jak jesteś samotny, samotna, znajdź sobie przyjaciela, takiego, z którym możesz wymienić chociaż cześć, witaj, jak się masz. To też dużo daje, ale właśnie doceniaj to, co masz w sobie, doceniaj to, co masz w innych. Zobacz siebie troszkę jakby w tym samym zwierciadle, ale inaczej. Zobacz, spójrz na całe swoje ciało i powiem Ci szczerze, że kiedy myślisz pozytywnie, a nawet z wdzięcznością o swoim ciele, bo nawet masz język, który potrafi smakować niesamowite smaki, tak? Ja mam głos, który potrafi śpiewać. Wiele osób ma. Mamy uszy, które słyszą. Ja mam jedno klapnięte tutaj takie o. <laughs> A jedno nie. <laughs> Mamy dłonie, które mogą grać, które mogą dawać miłość, które mogą, no w ogóle, że mamy dłonie, tak? Mamy nogi, nie będę wam pokazywać moich nóg. <laughs> A niektórzy tego nie mają. Dlatego mamy plecy do noszenia ciężkich plecaków. Mamy kobiety brzuszki do noszenia dzieci w łonie naszym. Także bądźmy wdzięczni. I mężczyźni mają silne ramiona do noszenia nawet kobiet. <laughs> Więc kochani, mamy tyle rzeczy, których wiele osób nie ma. Nawet mówię o naszym ciele. Mamy zęby. Jedni mają piękne zęby, inni może mniej piękne. Ale to mamy. Doceńmy to, co mamy. Kochany, kochana, naprawdę nie potrzeba nam nie wiadomo czego, żeby być szczęśliwymi. Ja nie mówię, że jak jest teraz, ma być nowa ideologia, nie masz nic i jesteś szczęśliwy. To jest ich bardzo materialistyczna wizja, że oni mają dużo, a my nie mamy nic i jesteśmy niewolnikami. Tu chodzi o to, że duchowo, w sercu swoim jesteś szczęśliwy, jesteś szczęśliwa, bo doceniasz to, co masz. Doceniasz siebie, doceniasz swoje piękno, swoje ciało i uwierz mi naprawdę, kiedy skończysz użalać się nad swoim ciałem, kiedy skończysz krytykować swoje ciało, zaczną dziać się cuda, zmiany, przemiany twojego ciała, uzdrowienia. Naprawdę, kiedy pijesz wodę, cokolwiek, kiedy jesz, poczuj tą wdzięczność za ten posiłek, który masz i za swoje ciało. Jak zwykle się rozgadałam, ale wiem, chciałam powiedzieć to, że naprawdę nie zwracaj uwagi na jakieś, w cudzysłowiu, defekty twojego ciała, które wcale mogą defektami nie być dla kogoś innego. Pamiętaj, że ty masz być tą potworą i swoim adoratorem. <laughs> I każda potwora znajdzie swojego adoratora, tylko w to uwierz. Uwierz w to i kochaj siebie całym sercem, całą duszą, tak jak kochasz innych i przytulaj się, mówię, przytulaj, głaskaj, 20 sekund przynajmniej, jak się da, to kogoś innego. Ja czasami moich chłopaków, moje koty, tyle na razie. <laughs> Może kiedyś ktoś się jeszcze przydarzy. No i to moje kochane drzewo, moje Moje kochane, moja kochana lipa, cudownego dnia, pełnego błogosławieństw, bogactwa z wszelkich, wszystkich stron i dużo miłości dla Ciebie, ode mnie, spod lipy, spod Karpacia. Buziaki. Pa. Naciesz się lipą jeszcze przez chwilę. Uuu, piękna jest. Piękna, piękna liści. Uuu, la, la. Rośnie dziewczyna. <laughs> Dziewczyna, chyba dziewczyna. No więc pa.